Cześć, siemaneczko, w tym odcinku z Zuzą
Nic nie są.
pokażemy Wam, jak zrobić szybkie, łatwe i co najładniejsze, ładne wafle ryżowe, a dokładniej kanapeczkę z wafli ryżowych. Zuza, pokaż wszystko, co będzie nam potrzebne do zrobienia kanapki dla nas. A ja tylko tutaj ogarnę nasz ten.
Potrzebny nam jest znów
Lepiej tak, będzie łatwiej.
pomidor
Ta, bo to będzie z pomidorem. Dobra, daję się mi.
i taczka oraz
Jeszcze wafel, żeby przyprawka i masło.
wafle ryżowe. Kroimy plasterki.
Zaczynamy.
Pyszny pomidorek, zawsze zdrowy. Dzieci, jedzcie go dużo.
Ona jest chora, jest sama dzieckiem 10-letnim Agata. Czemu ja ją zaprosiłam do odcinka? No co to ma być? Po co ja cię zapraszałam, przypomnisz? Aha, bo ty do mnie...
Żeby się pobawić.
Aha, Soka, nie musiałam tego z nią nagrywać, ona do mnie przyszła w gości.
Tak, bo cię na szczęście lubię.
Tych wafli się nie da kroić.
Tak. Idziemy po części.
Dobra.
Pokrojone, znaczy no, pokruszone.
No, szykuj to ładnie.
No nie. 18. Tak. Wiecie co, dzieci, przepraszam, tak nie wyciszałam telefon.
Ona musi zawsze jej telefon być na odcinku. Co to ma być?
Tak musi być.
Albo SMS do niej przychodzi, albo ktoś do niej dzwoni. No gówno jakieś.
To akurat nie było. To był budzik.
Tak zabudzi.
Nie wiem, po co mi budzik.
Kładziemy jedną cząstkę pomidora na jedną. Bo mamy już jedną kanapkę. Bo mamy drugą. Trzecią.
A tą czwartą, a tą piątą, co z nią zrobimy? Przecież jest to małe, małe kawałeczki. Dla nic się nie stało, dzieci. Nie włączamy.
Wytrze się.
No i tutaj taka mini.
Tam nie jest swoja. Mamy jeszcze jednego wafla na szczęście. Weź ułóż ładnie.
Ładnie ułożyć. Drogie dzieci!
Będą dwa rodzaje.
Tak.
Mnie nie oglądają dzieci. Mnie Blow ogląda.
Wiem, ale ty...
Wiesz, kto to Blow?
Nie.
Drugi rodzaj kanapeczek to będzie.
Sama mówiłaś, drogie dzieci.
Nie są dzieci.
Dobra.
Weźcie powiedzcie, że nie jesteście dziećmi.
Bo to jest chory człowiek.
No nigdy nie byłam na YouTubie.
Nigdy?
Nigdy, nigdy.
Chory człowiek.
Tak.
Chory człowiek.
Tak.
Ona nigdy nie była na YouTubie. No co to ma być?
Oglądałam tylko filmy. Wiem, co to YouTube. Oglądałam filmy.
To byłaś na YouTube.
No tak, ale nigdy nie byłam w odcinku. Wydaje mi się.
Tylko takie rzeczy u mnie.
Tak, tylko u tej pani. <laughs>
Ja mam imię, nie pamiętam. Nie pamiętasz, jak się nazywam?
Wiem. Wiem.
Krystal 89.
No to akurat wiem.
Coś mi mówi, że w ogórkach włosach. Proszę, mamy tutaj taki rodzaj jeszcze kanapeczek. I teraz je przepięknie wpakujemy. Dajemy po kawałku. Tutaj damy przykładowy środeczek. Tutaj to. Tutaj całego. Na małej to. Na dużym to. Widzicie? I teraz posypiemy tylko masłem przyprawką. Oczywiście przyprawka jest przepyszna.
Tak, potwierdzam. Nie martwcie się, jest jadalna.
Będziemy musiały później umyć moje biurko.
Tak. Niestety.
Czemu my to robimy na biurku, a nie w kuchni?
Tak. To był twój pomysł.
Mogłaś mi powiedzieć, wiesz, że ja lubię głupie rzeczy. Więc teraz pokażemy wam, jak konsumujemy kanapeczki tutaj na zbytu. Ja wezmę pozwólcie, tą wybierasz. <laughs> Pycha!
Potwierdzam.
Przydałoby się mango i kiwi. By były na słodko.
Tak. Wybór.
Te mózgi! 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 Mózgi!